Szukam swojego syna Nemo.
Bo mnie wstać na wszystko.
Cześć.
Teraz czym cię, kolo?
Będzie was PiS ruchał w dupę.
Mało, że ptak, to...
Jebany Kaczyński. To jest dramat. Kukizów popierdoleńców. Wyłącz ten telefon, bo ci go wyłączę na amen.
A teraz pytamy kogoś o drogę.
No!
Wypierdolę jeszcze dzisiaj, już bilet kupiony.
Jej, Dory!
Gdzie jest Nemo?
Piździe, kurwa.
Odlot.
To jest dramat, kurwa.